Siema, siema, powracamy, powracamy z szachami.
Cześć, powracamy.
Ja jestem Król Adi. Zostawcie subika, bo to pomaga w rozwoju. Zos- I dzisiaj będziemy robić partię szachów.
B, B.
Informuję, że ten tutaj kolega ma większe szanse. Ale okej, postaram się wygrać. Dla was, widzowie. Inaczej, jeśli Mati wygra ze mną dzisiaj, to zostawiacie suba, a jeśli ja wygram, to zostawiacie łapkę.
Dobra.
Możemy się tak mówić? Dzięki.
Ale oczywiście zmieniamy kolory też.
Tak, tak, tak.
Quid.
Hmm. Pomyślmy.
Co ci robi?
Hmm.
Zginęłaś.
Czemu?
Dziękuję. Dobra partia.
Zbity.
Wbite.
A nie wiedziałeś, że można zbijać królem.
No, a ty nie wiedziałeś, że można zbijać gońcem.
A, dobra, <laughs> dobra. Ej, nie spodziewałam się, że to będzie aż takie szybkie.
Zamiana stron.
Dobra.
Oh, to chyba suba zostawię.
X D, sorry widzowie. Widzicie, ja nie wygram. No to dawaj może dwie partie. Ej, to ma tak szybko lecieć.
Dobra. Dobra, królu. Zaczynaj.
Tu.
Naprawdę. Ciu.
Tu.
Ciu. A dobra, nie.
Dobra, dobra, dawaj.
Ktoś tutaj musi nie grać. Dobra, ciu.
Mm, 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 mm.
Tylko nie bij, please. Zachować zimną krew. O dawaj, Jezus.
Nie.
Jakby spadaj. Strącia. No co? Czemu tamką mnie wbijasz?
Mm, mm. Dobra.
Co ci to da? Tamką by zbiono twoje miejsce. Tutaj.
O nie, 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 przepraszam, chciałbym to. No to jakbyś mnie zbił, hehe.
Chłopie, ty się tak?
Albo nie.
Dobra. O kurde.
<laughs> No dawaj.
No i co to ci to? Bij tylko. Ma.
Mm, mm, mm. Dobra. To nie chciałeś to zrobić. Nie?
O kurde. Robi się dość niebezpiecznie.
Jezus, ciebie. Kto stracił tak dużo? Tylko pionka straciły?
Nie, ty straciłeś jednego.
No wiem właśnie.
Hmm.
Naprawdę? Takie coś mnie nie zbawi.
Kurde. To zaczynamy strategię auć.
Naprawdę. Kto cię uczył grać?
Ym, no właśnie.
No i co?
Aha.
Co ci to da? Badaj.
Nie, ja wiem, co ty zrobisz.
Co?
Właściwie.
Właściwie to nic. Jezus, taki.
Niezły błąd zrobiłeś.
Właściwie tak czy siak coś ściska. Mówię, że strategia B cię pokona. Jakby grali na czas, to by straciłeś za dużo czasu. Spadaj.
Luz mam.
Kurde.
<laughs> O! Ktoś ci zabrał damkę.
Pamiętaj, że koń jest lepszy od wieży. Szybciej się porusza i więcej.
Mm, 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 mm.
Dobra, czas zrobić tutaj coś pięknego. No ruchy, ruchy, ruchy.
No Boże święty, nie... Szachy to jest przecież gra strategiczna, nie?
Nie.
No tak. No zbij, zbij, no zbij.
Chętnie. Później. Fajny dzionek.
No, ta, ta, ta. Nikt ci to, nikt ci to nie dał, wiesz o tym.
No, dał. Mam teraz lepszą strategię.
Poczekaj, bo jak ja bym to zbił...
Mhm. To u ciebie wyszło nic, nie?
Dobra, zbij mnie, no proszę.
Spadaj.
Dobra.
Dobra, zapłaciłem mi za tę damkę. Dobra. Czym spełniony? No i co ci to da?
No to, że ci zaraz mogę ci coś zbić. Ha?
No.
No i co, zbijesz mnie, nie? No dawaj, zbijaj, no zbijaj.
No chętnie.
E, czy to mi się opłaca?
No i widzisz, boi się.
No tak.
Spadaj.
Mm.
Nerwiłem się za tą damkę. Pamiętaj, że karma zawsze powróci. I karma powróciła. Jezu, jaka to jest taka partia.
Idiot. Ech.
Nie umiem za dobrze grać, nie?
Spadaj. Dobra, tu mamy damkę. Jesteśmy w raju. Yellow.
Gdzie masz damkę?
Blue. Tutaj. Oczywiście jak się ruszę do końca, to mam dameczkę.
No dobra.
No dobra. No, co ci to dało?
No nic.
No.
Szach.
O, teraz się szokujemy. Szach.
O nie! Dobra, odwołuję. Chcę tu.
Szach. Nie! Nie, dobra, szach.
Czemu?
Mm.
Aha, ty ja wiem, co ty chcesz zrobić. Mam się tutaj cofnąć.
No. Eee. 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 <laughs> Pad.
Czemu pad?
Nie ma gdzie się ruszyć. A w sumie mat. Nie, mat tutaj. Gramy dalej.
Zaraz.
Jak to jest? Właśnie przegrywasz.
Hmm. Ale mam niezłą stronę.
T G. Oh.
Zbijesz mi go.
N. No pilnuj swojego pola. O, dzięki.
No proszę. Nie? No nie ma.
O, coś ty zrobił.
No proszę. No zbijaj.
Mm, nie.
O, cykor.
No dobra, chciałeś się spać. Dzięki.
No nie ma sprawy.
Chobię za polem. Spadaj.
<laughs>
Twój plan coś nie wypalił. Och. E, aha, czemu ja mam białą damkę, powinna mieć czarną?
Nie mam pojęcia.
No co, chłopku? Co, już jesteś w czarnej dupie?
Zbijesz mi go na pięćset dwadzieścia dwa miliardy procent mi go zbijesz.
Nie mam takich zamiarów. A czemu by? Miałem ci go zbijać.
I teraz mi go zbijesz, nie? <gasps> Jest szach.
Ojejusiu.
Teraz mój.
Dobra. Mój ruch.
Ale ja go nie chciałem.
To kogo?
No, damkę. Ale ty go zbijesz, nie?
Nie, nie. No coś ty. Raz, dwa, trzy.
O, dameczka poszła. Co teraz porobić?
Czekać.
Naprawdę?
No.
Czekaj. Czy to będzie mat? Mat. Jaki ja debil. Jaki ja debil spadł. Gorszego debila jeszcze nie widziałam w swoim życiu.
<laughs> No i co teraz?
Dobra, zapłacisz mi za to. Idę po damkę. No i co? Nie! Jezus, naprawdę ja dzisiaj nie myślę, co ja robię.
Teraz kto?
Co?
Teraz kto?
O, mamy.
To teraz.
O ty. A, dobra.
No zbierz go.
No, coś nie wyszło. Przykro mi.
No, uciekaj, no uciekaj.
O chłopie, nie zostawię tak mojego chłopaka. Spróbuj tylko. Nie możesz. Zapraszam.
Idź.
Idź.
Stój.
Idź.
Idź.
Spadaj. Spadaj.
I...
Mat!
Dobra, wygrał, więc zostawiacie subika pod kanałem. No widzicie, walka była dość spektakularna. Mati dziś wygrał, więc gratuluję. Więc papa.